Dzielnica Winogrady, ulica Wilczak, nowe budownictwo, mieszkanie dwupokojowe przeznaczone do wynajęcia. Mieszkanie jest całkowicie wyposażone w meble i sprzęt AGD. Właściciele dopieścili go w każdym szczególe tak, żeby przyszłemu najemcy było tutaj bardzo wygodnie. To miejsce idealnie pasuje dla pary lub singla. Jeśli poszukujesz takiego mieszkania, zostań ze mną i zobacz, jak wyglądają wnętrza. Jeśli chciałbyś poznać więcej szczegółów na temat tego mieszkania lub umówić się na spotkanie, po prostu zadzwoń pod numer wyświetlony na górze.